Więc dzisiaj mamy osiemnastego stycznia, mam pierwszy dzień ferii, jej! E, I dzisiaj jadę do Warszawy. I zapytałam się Was na grupie, czy chcecie, żebym nagrywała vloga. E, powiedzieliście, że tak, że zdecydowanie, więc stwierdziłam, że nagram. Musiałam zasłonić trochę roletę, więc mogę być trochę różowa, um, bo świeci mi słońce prosto w twarz. Więc zabiorę Was do Warszawy. Konkretnych planów jako takich nie mam w sumie. Um, wiem, że w środę na pewno w biuru będę, więc Wam też coś tam pokażę. No więc będę się teraz szykować i odezwę się do Was później. Niech ktoś mi nie powie, że to nie jest cudowna piosenka.
Can't keep my hands to myself. No matter how hard I'm trying to.
Uwielbiam tę piosenkę. Jeszcze ta wersja live też jest genialna. Tutaj macie tytuł, jakby ktoś chciał.
You're not here for a good changes. So come on, give me a taste.
My hands to myself. Paulinka idzie mnie prowadzić na tramwaj, na tramwaj, <laughs> na pociąg. Oczywiście w Maku wylądowałyśmy. No przywitaj się chociaż. Mm-mm. Ja już jestem w Warszawie, tam mamy Kospera. Przywitaj się.
Hej.
Niedługo idziemy na miasto sobie, gdzieś pochodzić.
O.
Jeszcze chcesz coś powiedzieć?
Um, zawsze chciałem mieć kota, ale mama mi nie pozwalała. Pewnego dnia zapytałem się, mamo, czemu nie mogę mieć kota? Powiedziała. Jeżeli chcesz wiedzieć, co powiedziała, zasubskrybuj ten kanał. <laughs>
Dokładnie. A powiesz im później dalej historię, tak?
Tak.
Dobra. Trzymamy cię za słowo.
Cukierek.
Zamyślona tak. Ja próbowałem zrobić wdech, dobić się w błękicie ścian. Nie było długo le... Zamkniemy cztery drzwi i będziemy dla siebie żyć.
Z pierwszej stron gazet.
Przeczytałem to, co już
Niepotrzebny.
Odchodzę w dzień całkiem sam i widzę ciebie z nic. Przyjaciel, blisko, tak blisko, daleko zbyt, by znaczyć dla ciebie tyle, co dla mnie ty. Co tak
Nie.
Mało do tej pory ten kosper.
Nie.
Jakoś tak nie wszyscy
To jesteś ty?
Nie.
Mamy Kospera w kuchni, robi śniadanko. Żeby go wyciągnąć w ogóle z łóżka, żeby on wstał, to był naprawdę wyczyn i graniczyło to z cudem. Prawda?
Prawda, prawda. Nie lubię wstawać. Ja zawsze jak się kładę, to mam nadzieję, że już się nie wstanę ogólnie. Że będę tam spał do końca życia.
Przestań. Kosper, co robisz?
Tnę. Dziewiczego wąsa.
W końcu stwierdził, że się ogoli. Zimno. Jestem sobie właśnie w Złotych Tarasach, chcę iść do McDonalda i tu spotkałam dziewczyny.
Hej.
Przedstawcie się.
Ola. Weronika.
Chcesz coś powiedzieć, pozdrowić coś?
Eee, nie wiem. Nie, pozdrawiamy Wiktorię, naszą przyjaciółkę, bo no nie mogę pojechać i nie wiem. Pozdrawiamy twoich widzów. No, pozdrawiamy.
No. Dziękuję.
Od kiedy robię takie wielkie iPhony?
Ładny mam makijaż.
Mhm.
Ten pan go wykonał. A ten się śmiał.
Hej, witajcie w kolejnym... Tutaj. Uwaga, uwaga. A weź tak.
Mm.
Jak sukienka. A to wiesz dokąd to?
Tak dotąd? Dotąd. Do, dotąd gdzieś, no.
Malutkie.
Mhm.
Chcesz coś powiedzieć do vloga?
To jest dobre, jak macie dziewczynę na przykład, albo w drugą stronę chłopaka i za dużo gada, to robi się tak. I wtedy jest super.
Tak. Pięknie.
No,
Nie no, myślę, że mój rozmiar.
no X X X L.
Z tyłu jeszcze dłuższe. O, jaki wielki ten kaptur.
Mm.
Musieli się wpieprzyć, nie?
Polecam, polecam. No weź, bo brzydki będzie film.
No właśnie.
Tykiem.
Weź, powiedz, że będziesz za dwie godziny.
Ej.
Ty, ten filmik tak.
Już jesteśmy u Kospera w domku. Moja kolacyjka to Subway, którego Kosper mi właśnie...
Dobrze się z tobą rozmawia.
A ty mówisz coś do mnie?
Tak.
A że co?
Czy masz z sosem, czy bez?
B, y, z czosnkowym.
Dobre są soboje bez sosu.
No. Mam moją kolacyjkę.
No kurwa, jeszcze lecisz sobie tam.
Wstawaj. No pewnie. I się jeszcze obrócił dupą.
No, dzisiaj już mamy środę i, i dzisiaj wracam do Poznania dopiero wieczorem. Te, przed chwilą wstałam, ogarnęłam się. Teraz, no, prawie się ogarnęłam. Teraz kosper się myje, zmontował filmik dla was. Dzisiaj będzie wstawiał na kanał jakiegoś vloga. I, i co? W ogóle zapomniałam spodnie od piżamy. Mam dresy Kospera. Tak, zapomniałam wziąć. Brawo dla mnie. No. I co ci robimy? Jadę do biuru, spotkać się z Zasią, bo Zasia tam nagrywa coś ze mną na swój kanał. I no, i o dziewiętnastej wracam. Jeszcze muszę się z Filipem spotkać, bo wczoraj zapomniałam od niego coś wziąć, także no. Patrzcie, jestem już z Zasią.
Hejo.
Jesteśmy w Starbucksie. Czekamy na Filipa i później idziemy do biuru. My już jesteśmy w biuru, to jest Zasia, szuka pytań do swojego tagu. I zaraz będziemy nagrywać filmik na jej...
Znalazłam.
<laughs> Brawo. I zaraz będziemy nagrywać filmik na jej kanał. Dobra.
Wiesz, jak przykryjesz, to paruje i się mokry robi. I, i zimne, i w ogóle jakieś takie te kurczaki te mięso takie takie.
Oczywiście byłam z Zasią, no to równoważ się z tym, że trzeba wylądować na jedzeniu.
Grę później, a ty nie odwróć do Nikoli, ona się
No ja już jestem w Poznaniu, właśnie tata mnie odebrał z dworca. No i w, Warsz- w Warszawie bardzo mi się podobało. I teraz idziemy do domku. Tata, chcesz coś powiedzieć? Pozdrowić widzów coś?
Tak, pozdrawiam.
<laughs> No tatuś pozdrawia was. No, a ja właśnie zauważyłam, że jest dziesięć tysięcy na kanale, także bardzo dziękuję, ale tu się pojawi, pfu, ale tu się pojawi osobny filmik na ten temat, także no, pa pa.